Dzisiaj jesteśmy w Big Helmet Heroes. I nawalamy drugiego tego. On jest spoko i on jest spoko. Tak. Muszę się znowu nauczyć tych kontrolek walonych. Bo dawno też w to nie grałem. Muszę się przyznać, miałem dosyć dużą przerwę od YouTube'a. Choć kto mnie ogląda, to wie. Choć w to wątpię, że ktoś mnie ogląda XD. Jabłuszko. To jest. No i tak jestem szczęśliwy, mam 31 subskrypcji. Wcześniej było chyba 19 nawet. Tak sobie myślałem, żeby jeszcze wrócić na polskim podwórku. Ale też po pierwsze nie mam już tego save'a. To więc nie wiem, czy na 22 albo trójce bym po prostu tego nie zaczął nagrywać. O. Kisz ma to! Nein! Nawalanie w guzik. Ej, to są jakieś kaczki. Ty nawalam kaczkami! Ej, kliknąłem w kaczkę, ale nie dostałem kaczki. Nie fair. No chyba wygraliśmy. Będę się nawalał z ośmiornicą? Żupi! O, tak, będę się nawalał z ośmiornicą. Wait. Tak by the way, jak to się stało, że jestem na łódce? No po drugie, ja już praktycznie zadane ona, to ośmiornica, nie wiem, kałamarnica, kurde. Ma zadane praktycznie ćwiartkę życia już. Szkury!
Czy to był chyba jakiś początek? Ciekawe. A nie, to nie jest coś. Ja chyba zamiast tego Tornado wezmę sobie Frostiego chyba jeszcze. Choć mi się u niego bardzo podoba ult. Więc nie wiem jeszcze. Ale na razie gramy takim, jaki jest. Ej, yo, ile on ma życia? Tak. To jest co 5 minut cutscenka. XD. Kaczki. Co? A! Dobra. Patera, patera. Ale to będzie ekscytująca walka. Jeszcze trochę. XD. To były dwie klatki. <clears throat> No to oczywiście, że tam wracamy. Więc zaraz wrócę. Weźmy sobie Tsunami i Frostiego. Tak. Dobra. Dobra, bo jest trochę szybszy. Ale ładny księżyc.
Chyba dobrze, że nie wziąłem tego małego. Tak, oni już od razu ich wyczyścili. Spamowanie! Nice. Ale eś z nimi, to nie tak, że to są skorpiony, które mnie nie mogą nawet walnąć. Po prostu oni są tacy słabi. Eś, eś, eś. To chyba dostanę mumię, jak coś będzie. Czekam, chcę mumię. Ja chcę stąd mumię. Proszę. Ja tylko zbieram ulta na ten moment. To była pochodnia w ogóle. Dobra, szukamy wszystkiego, bo ostatnio ominąłem dwie postacie. Walnie! Nie! To trzeba zobaczyć, co robi tsunami. Choć coś czuję, że to będzie po prostu tsunami. Bo w sumie co może innego robić? Ale zobaczymy nie na tym jeszcze, tylko później trochę. Skubany. Niczego tu nie ma? Dosłownie jedna postać to była, kurde, trzeba było iść przez wodę. Nie wiem, czy ktoś by w ogóle tak normalnie pomyślał. Au. Nein! Kij. Tak się obijamy wszystko. Belat. O. Nice. Dostałem osiągnięcie. Ej, oni się zawalają na krokodyla. Ja też tak chcę. Dlaczego nie mają tyle życia? Czego się... A, dobra, bo nie mam. Nice. Zdechli. Dobra, ale wiem, po co wracać. Widziałem jednego. I wiem, gdzie jest, to więc jestem szczęśliwy. To jest git, tak? To jest git, to jest git.
Ile ich tu jest? Yo! Więcej ich matka tu nie miała? What the fuck? Dobra, oni po prostu mają tyle życia. Czego oni jeszcze żyją? To jest nienormalne. Dziękuję. Dawaj, coś fajnego. Proca. Nie, to jest... Owieczka. To wygląda ciekawiej. To jest zwykła kusza. A... Coś czuję, że tu coś będzie w tej wodzie. Tak, chyba nie ma. No to dziwne. Fight boss? Boss fight znaczy się. Koniec? Koniec. A, to był tylko ten jeden. A to po niego wrócę. Zobaczymy od razu na tych tylko dwóch może szybkich. Bo daj Sandstorma. Ble. Od razu zobaczymy, co robi. Tak wygląda fajnie. O, tu jest. Albo jest od nowa. Tak, chyba jest od nowa. Ej, yo! Ej, yo! Ej, nice! To nie jest. To się pomnaża razy ileś tam. Nie chce mi się tego liczyć, ale jest tego dużo. Razy chyba 6. Albo tylko 5. One down. To jest fajna abilitka, ale nie wiem, czy jest jakoś przydatna. Fajnie wygląda, to na pewno. To muszę potwierdzić. Fajnie wygląda. I tylko to mi się chyba podoba w tej abilitce.
No i drugi. Jo! Dosłownie to było od razu. No i eś. Koniec jeszcze. Dobra, ta abilitka z tymi, kurde, z cieniami jest zarąbista. To muszę przyznać, jest zarąbista. Dosłownie wcześniej mówiłem, że może być przydatna, ale tak 50-50 z tą przydatnością. No nie jest źle, ale nie jest aż tak dobrze.
Bye-bye.